Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po dziewięćset trzydzieści siedem Oświadczenie rządowe z dnia dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku o utracie mocy obowiązującej w stosunku do Rzeczypospolitej Polskiej Konwencji o przekazywaniu i wykorzystywaniu danych ze zdalnego badania Ziemi z kosmosu, sporządzonej w Moskwie dnia dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Podaje się niniejszym do wiadomości, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej dnia trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku powiedział Konwencję o przekazywaniu i wykorzystywaniu danych ze zdalnego badania Ziemi z kosmosu, sporządzoną w Moskwie dnia dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Punkt pierwszy, co zostało notyfikowane rządowi Federacji Rosyjskiej myślnik depozytariuszowi wyżej wymienionej konwencji. Zgodnie z artykułem ustawy jeden Konwencji utrata jej mocy obowiązującej w stosunku do Rzeczypospolitej Polskiej nastąpi w dniu trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Minister Spraw Zagranicznych Sikorski. Punkt pierwszy Konwencja o przekazywaniu i wykorzystywaniu danych ze zdalnego badania Ziemi z kosmosu, sporządzona w Moskwie dnia dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Została ogłoszona w Dzienniku Ustaw z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Pozycja punkt siódmy.